Dzień dobry, Robert Chrzanowski.
I Wojciech Niemiec. Proszę Państwa, fuzarioza kłosów stanowi duże wyzwanie w ochronie. Nie wszystkie chemiczne fungicydy są w stanie skutecznie poradzić sobie w zwalczaniu tej choroby. Dlatego dzisiaj z Robertem chciałbym porozmawiać o możliwościach zwalczania tej choroby przy wykorzystaniu preparatu mikrobiologicznego.
Zapraszamy na oglądanie dzisiejszego odcinka POLE express. Wojtku, jakie mamy alternatywy właśnie do zwalczania fuzariozy kłosów?
Mamy taką alternatywę. Możemy wykorzystać mikroorganizm Pythium oligandrum. Jest to lęgniowiec, który wchodzi właśnie w skład naszego biofungicydu Polygreen WP.
Wojtku, a jeśli chcielibyśmy zastosować ten produkt właśnie w uprawie zbóż, to powiedz nam, kiedy to powinniśmy zrobić, w jakich fazach powinniśmy zastosować właśnie to rozwiązanie?
Polygreen WP należy zastosować w fazie od fazy krzewienia do fazy liścia flagowego oraz od fazy kłoszenia do fazy kwitnienia. Jeśli chodzi o dawkowanie, to tutaj jednorazowa dawka to 0,1 kg na hektar. No i odstęp pomiędzy zabiegami zgodnie z etykietą tu powinien wynosić 14 dni.
Wojtku, jeszcze ciekawi mnie jedna rzecz, bo wiadomo, że właśnie produkt Polygreen, on jest bardzo skuteczny, jeśli chodzi o zwalczanie fuzariozy, ale oprócz tej choroby, czy działa też na inne?
Tak, Polygreen WP wykazuje również działanie na takie choroby jak mączniaki czy rdze. Są to groźne choroby występujące w zbożach. Te choroby nie występują w etykiecie rejestracyjnej, natomiast my na podstawie wyników badań wiemy, że Pythium oligandrum działa na te choroby, więc pozwala nam dodatkowo, poza zwalczaniem fuzariozy kłosów, również ograniczyć te groźne choroby.
To jest bardzo ciekawa informacja. Natomiast też chciałbym Ciebie zapytać, bo często jeśli chodzi o produkty mikrobiologiczne, możemy spotkać się z taką informacją, że one oprócz tego swojego głównego działania, czyli na przykład działania fungicydowego, mają inne działania. Czy w przypadku produktu Polygreen też takie właśnie zjawiska występują?
Tak, no jest to taka dodatkowa cecha, taki efekt korzystny włączania preparatów mikrobiologicznych, że właśnie poza tą funkcją, oczywiście dla nas najważniejszą ochronną, również wykazują takie działanie biostymulujące. I nie inaczej jest oczywiście z biofungicydem Polygreen WP. Tutaj ten organizm Pythium oligandrum poprzez kontakt z młodą tkanką roślin pobudza ją, dostarcza fitohormonów, poza tym fosfor i cukier. Dodatkowo uczestniczy w syntezie lignin, a więc powoduje, że ściany komórkowe są grubsze, mają grubszą tą warstwę ochronną. No a to oczywiście korzystnie wpływa na zdrowotność tych upraw, tak? Na grubsza ściana komórkowa zapobiega,
Utrudnia drogę wnikania po prostu
utrudnia wnikanie właśnie patogenów do rośliny, tak?
patogenu.
Poza tym Pythium oligandrum przyczynia się tutaj do budowania barier morfologicznych i biochemicznych.
Myślę, że to jest bardzo, bardzo korzystne. Ale Wojtku, jeszcze chciałbym Ciebie zapytać, czy stosując właśnie Polygreen w uprawie zbóż wspomnianych gatunków, możemy też skorzystać z dodatkowych płatności. Mam tu na myśli ekoschematy.
Oczywiście stosując Polygreen WP, ponieważ jest to środek mikrobiologiczny, możemy skorzystać z ekoschematów, zarówno z ekoschematu biologiczna uprawa, jak i ekoschematu integrowana produkcja roślin. Tutaj oczywiście w kontekście pszenicy ozimej jarej, jęczmienia jarego, ale też pamiętajmy, że Polygreen WP ma rejestrację w rzepaku ozimym i tutaj również w kontekście tych dwóch ekoschematów w zwalczaniu takich chorób jak sucha zgnilizna kapusty czy też zgnilizna twardzikowa możemy wykorzystać ten biofungicyd w ekoschematach.
Wojtku, a tak na koniec jeszcze mógłbyś nam powiedzieć, czy w przypadku produktu Polygreen powinniśmy się też kierować jakimiś szczególnymi zasadami, jeśli chodzi właśnie o sporządzanie cieczy użytkowej, czy też właśnie wykonywanie samego zabiegu opryskowego.
Tak, no generalnie produkty mikrobiologiczne wymagają od nas takiego dodatkowego, powiedzmy, zaangażowania, dodatkowej, szczególnej uwagi w przygotowaniu już zabiegu i tutaj powinniśmy zadbać o czystość opryskiwacza, więc jeśli stosowaliśmy wcześniej preparaty chemiczne, warto dobrze umyć opryskiwacz, aby już na samym początku nie doprowadzić do dezaktywacji roztworu, więc tak, umyjmy dobrze opryskiwacz, a jeśli włączamy też Polygreen do ochrony konwencjonalnej, to zachowajmy taki minimum 7-dniowy okres odstępu pomiędzy zabiegami z wykorzystaniem właśnie konwencjonalnych, chemicznych środków ochrony roślin. Natomiast Polygreen możemy też łączyć w jednym zbiorniku opryskiwacza z insektycydami czy też nawozami. Nie możemy połączyć z fungicydami, no bo mamy tutaj do czynienia z grzybem, organizmem grzybopodobnym, więc oczywiście fungicydy będą nam tutaj niekorzystnie działały.
Czyli podsumowując, możemy z insektycydami, możemy z jakimś odżywianiem nalistnym, natomiast bezwzględnie nie możemy stosować z fungicydami chemicznymi.
A z fungicydami. Dokładnie tak.
Dziękuję Ci, Wojtku, za naprawdę dużo ciekawych informacji o tym produkcie. Myślę, że rozwiązania mikrobiologiczne mogą być naprawdę dobrą, ciekawą alternatywą w programie ochrony roślin, programie ochrony zbóż, też rzepaku. Dlatego zachęcamy do stosowania rozwiązań mikrobiologicznych takich jak Polygreen.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękujemy za uwagę, dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.